Z tej strony Czarek, wiem, już dawno nie było odcinku, już z 5 miesięcy, ale w końcu jest. Z gry o nazwie... Znalazłem jakąś grę o walczących robotach. No i mamy tu samouczka i spróbujemy go przejść najpierw. Mamy to kliknąć. Dobra, teraz tego. Już wiem, o co chodzi. Dobra, mamy iść tu. Tak. Dobra. Ładuje mi się. Przeładowuję, słuchajcie. No wiem, przepraszam, już dawno nie było odcinków, ale w końcu są. Już mogłem nagrywać. Sorki, nie chodziłem do szkoły i nie miałem czasu dla was nagrywać. Niestety. O. Nawalamy. Jest, battle win. Dobra. Samouczka już przeszliśmy, czyli wiemy, jak się steruje. Dobra. Dobra, jesteśmy już na meczu. Jesteśmy w teamie A. Dobra, idziemy tam, bo tam większość naszych ludzi poszła. Więc tam pójdziemy. Aha. Tu się zaczyna strzelanina. Dowalamy tego bota, słuchajcie. Dobrze. Zlikwidowany. Zobaczmy. Dobra. Chodźmy. Nie, nie, nie przeładowuje mi się. Jest, przegrał. Znaczy zniszczyliśmy go. Dobra, przejmujemy. Dobra, przejmujemy ten punkt. Myk. Dobra. Strzelamy, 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 strzelamy. Jest, zlikwidowany. O kurde, ten. Ale przypał, ale przypał, ale przypał, słuchajcie. Bo... A jeśli się pytalibyście, gdzie ja to nagrywam, to nagrywam to nie u dziadków. Jak coś. O kurde, dobra. Już pokonany. Wygraliśmy. Uuu, byłem najlepszy. No w sumie najwięcej strzelałem.
5 pokonanych. Uuu. Continue. Dobra, dostaliśmy plus 20 expa. Mhm. Dobra. Dobra, to tu. No i co to nam daje? Tu mamy wejść. Kliknąć. I to co tu nam daje? Dobra, kupujemy. Takiego, słuchajcie, kupiliśmy. Tylko że nie mamy właśnie do niego. Dobra, kupimy, co tam nam, słuchajcie. Kupimy do niego też bronię. Dobra, słuchajcie, to gramy. To. Dobra, czekamy na rundę. A jakbyście chcieli zobaczyć, jak się nazywa ta gra, to napiszę link w opisie dam. Dobra. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki w tle innego głosu, no to jest moja babcia albo moja chrzestna, słuchajcie. Dobra. To oni są za murem. Lecimy. Likwidujemy go. Likwidujemy go. O nie, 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 przypał, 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 przypał. Ale już nie. Nawalamy w niego, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Akurat teraz musiało mi się... Dobra, jest pobity. Nawalamy, nawalamy w niego. Ale miałem, słuchajcie, słabą sytuację. Bo mi się ładowało, gościu był koło mnie, ale na szczęście nie zginąłem. Chciałem walić w nich. O. Dobra, przejęliśmy to. Gdzie oni są, słuchajcie. Dobra, to nie przejmę.
Teraz przejmuj, przejmuj, gościu. Słuchajcie, sorry, ale ten gościu coś nie czai chyba. Nie chce przejmować. To, a nie, nie poszli za ścianę. Teraz nawalamy. Ładuje mi się, ładuje mi się. Na razie sobie nie postrzelam. O. Mhm. No i tam, a ktoś tam jest. Ja to widzę, no właśnie. Pokonany. Wygraliśmy znowu, słuchajcie. I znowu dostałem pierwsze miejsce, bo najwięcej osób pokonałem. Tak, najwięcej. Dobra. To jest 25 expa. O. Coś chyba możemy otworzyć, tak. Uuu. Możemy go ulepszyć? O nie. Ulepszyliśmy go. Dobra. Idziemy battle. Słuchajcie. <clears throat> Dzisiaj, słuchajcie, nagramy jakoś, no może 12-minutowy odcinek, ale jak chcecie 17-minutowy odcinek, to zostawcie pod tym filmem 3 łapki w górę. To wtedy będzie ok. O, tu są w ogóle rakiety. A, bo on strzela czymś innym niż ten. A on jest słabszy trochę, słuchajcie. Dobra, jest. Przejmujemy. Przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy. Dobra. Jest. Zostanie tylko C. Zniszczony. On nie ładuje mi się. Dobra, uciekamy. Uff, podleciliśmy. Czekaj, a możemy tu wlecieć? Szkoda. Dobra, jest. Pokonany. Tylko tam jeszcze... Oni mają tam respa. Musimy ich, słuchajcie, zniszczyć tego respa. Jeżeli, słuchajcie, chcecie live'a z Minecrafta prawdziwego i to na komputerze moim, bo ostatnio kupiłem. Znaczy już kilka miesięcy temu kupiłem. Ale jak chcecie live'a na moim komputerze z Minecrafta, To musicie zostawić 10 łapek w górę, wtedy się zgodzę. Pod następnym filmem. A i jutro, jak będziecie chcieli, znaczy jutro pojawi się z tej gry jeszcze jeden odcinek z tej gry jutro. Więc słuchajcie, bardzo fajna ta gra, polecam. Dobra. No ty, chodź tu. On nie zniszczy zaraz, nie, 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 nie chowaj się, chowaj się, Czarek. Oni tam ma. Aha. Chodź tu. Chodź tu, mały. Czaj gramo. Dostał headshota. Headshot. I zlikwidowany. Idziemy jej przejąć. To jest jedyny punkt, w którym są. Zostało trzech. O, tam jest. Jest, mam już jednego na oku. Tu jest. Dobra, słuchajcie. Nie udało mi się w niego trafić. Ale ta wojna jest ciężka. Dobra. Likwidowani. Jak chcecie jutro kolejny odcinek, to bardzo chętnie też nagram dla was, bo bardzo fajna ta gra, spodobała mi się. Dobra. Uff. To jest taki jego przyspieszacz, tylko że on tamten ma trochę inny też przyspieszacz. No nie, oni tu sobie znowu o B przejmują. B jest. Tam jest B chyba. Z tego co wiem. Dobra, zlikwidowany. Tam jest jakiś. Gdzie jest jeszcze jakiś, no. Dobra, wygraliśmy, słuchajcie. Wygraliśmy. Ten jest nawet spoko. 6 osób. Uuu, słuchajcie, teraz tym robotem więcej pobiłem swój rekord, słuchajcie. Myślę, że zagramy ostatni meczyk i będziemy kończyć odcinek, słuchajcie. Ten ostatni meczyk i kończymy, słuchajcie, odcinek, ok? I jutro, jak chcecie, to mogę nagrać znowu odcinek z tej gry. Ale dostaliśmy, słuchajcie. Dobra.
50 koła dostaliśmy. Dostaliśmy. Nie, nie, dzięki. Dobra, i ostatnia runda, słuchajcie. Mecz arena. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy oczywiście Team B, czyli niebieskim. Słuchajcie, którego bierzemy? No dobra, weźmiemy jeszcze raz tego. A nie, złego wybrałem. No dobra, ten jeszcze będzie. Ostatni mecz nim zagramy. Uwaga, w tym meczu musimy zabić jak najwięcej osób, więc postarajmy się. On ma tarczę, on ma super, bo on ma tarczę. Dobra, pokonany. No chodź tu, chodź tu. Co tak się rzucałeś? Chciałeś walczyć, to teraz chodź. No chodź. Się wyczaił. Tu jest jeszcze jeden. Dawaj go od tyłu, dawajcie, słuchajcie. Dobra. Jest. Uuu, on jest dobry, on jest dobry. Trzeba uciekać. Dobra. Dobra, jest pokonany. Tamten myśli, że uciekniesz? Nie, nie uciekniesz przede mną. Nigdy. O, tam jest jakiś... Myślisz, że chcesz ucieknąć? Nie ma... O nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Żartowałem, chyba się dogadamy, <laughs> słuchajcie. Nagle mi z amunicji zabrakło. Okazało się, że miałem już na wykończenie amunicji. O, chcę tu przejąć. A masz ty. Wybuch. Eksplodował znowu. Nie musimy przejmować. Oni przejmują nam tu. C. Główną kontrolę. Idź na psy. Słuchajcie. Strzelamy w niego, bo on jest... Można go inaczej go zaraz zniszczymy i tak, więc... Dobra, jest. Zniszczony. Musimy to przejąć. Dobra, jest zniszczony, słuchajcie. <clears throat> Jak tak cicho mówię, to mam trochę mnie boli gardło, ale jak coś... Jak tak cicho mówię, to mnie boli gardło trochę, niestety. Ale myślę, że wszystko będzie ok.
Dobra. Co oni przejmują? Jeszcze B przejęli. I tam jesteście ciołki jedne. Dobra, wygraliśmy, słuchajcie. Tym znowu 10, słuchajcie, 10 osób zabiliśmy. 10. Ja pierdykam. Sorry, że tak mówię, ale normalnie się tego nie spodziewałem. Dobra. Odbierzemy skrzynkę. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle z tego odcinka. Jutro pojawi się znowu z tej gry kolejny odcinek. Więc zostawiajcie dużo łapek w górę. Jak chcecie 20-minutowy odcinek, to musicie pod tym filmem zostawić 5 łapek w górę. A jak chcecie odcinek z live'a na komputerze w prawdziwym Minecrafcie, musicie zostawić 10 łapek w górę. Tak to nie nagram niestety. To na razie i widzimy się jutro. Cześć.